Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do zapowiadanego już jakiś czas temu porównania dwóch najbardziej popularnych opasek sportowych, czyli Xiaomi Mi Band cztery oraz Honor Band pięć. Recenzję obu tych opasek mieliście już okazję zobaczyć na naszym kanale. Jeżeli ktoś nie widział, to oczywiście zachęcam do zapoznania się z tymi materiałami. Natomiast dzisiaj takie krótkie porównanie tych dwóch modeli, tak aby ułatwić Wam ewentualny wybór podczas zakupu któregoś z tych modeli. Ja sobie oczywiście testowałem te obie opaski, porównywałem sobie wyniki osiągane za pomocą tych opasek. Tak więc w dzisiejszej recenzji pokażę Wam nie tylko ich wykonanie, różnice, jeżeli chodzi o budowę, parametry techniczne, ale też różnice, jakie tutaj są podczas pomiarów wykonywanych za pomocą tych opasek, ponieważ jak się okazuje, te pomiary no niestety się nieco od siebie różnią. Na początek zacznijmy sobie może od tej specyfikacji technicznej. Na opakowaniach, jak widzicie, tutaj nie mamy zbyt dużo informacji, dlatego też może posłużę się taką krótką tabelką, którą teraz będziecie mogli sobie zobaczyć. Przede wszystkim jeżeli chodzi o ekrany, w obu przypadkach mamy do czynienia z ekranami typu AMOLED. Wyświetlacz zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć cala, dwieście czterdzieści na sto dwadzieścia pikseli, także tutaj się nic nie różni, jeżeli chodzi o te opaski. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że opaska Honor Band pięć nieco lepiej spisuje się w mocnym słońcu, aczkolwiek ta różnica jest naprawdę nieduża, więc możemy sobie to pominąć. Waga obu opasek dwadzieścia dwa i siedem do dwadzieścia dwa i jeden. Tutaj Honor jest minimalnie cięższy, ale to nie jest różnica, którą dałoby się tak odczuć na co dzień. Następnie, jeżeli chodzi o baterię, tutaj już jest nieco większa różnica, ponieważ Honor Band pięć wyposażony jest w baterię o pojemności sto miliamperogodzin, natomiast w przypadku Xiaomi Mi Band cztery mamy do czynienia z baterią o pojemności sto trzydzieści pięć miliamperogodzin, co powoduje, że no, jak wiadomo, na tej baterii znacznie dłużej jesteście w stanie popracować. Jeżeli chodzi o Bluetooth, również na plus Xiaomi w tym przypadku, ponieważ mamy tutaj Bluetooth w standardzie pięć zero, w przypadku Honora Band pięć tylko Bluetooth cztery dwa. Obie opaski są wodoodporne, tak więc tutaj nie ma problemu, możecie w obu pływać, kąpać się. Oczywiście unikamy kąpieli w gorącej wodzie, czy też sauny, ponieważ tutaj na takie warunki żadna z tych opasek nie jest tutaj odporna, natomiast spokojnie możecie z tym pływać w basenie, korzystać z tych wszystkich funkcji, które są dostępne w takiej opasce, pomiarów, i które Wam za chwileczkę też pokażę. Także jeżeli chodzi o specyfikację techniczną, minimalnie na plus Xiaomi Mi Band cztery, głównie właśnie ze względu na lepszą baterię. Teraz sobie przejdźmy może do samego wykonania. Jeżeli chodzi o design, Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Opaska Honor Band pięć jest nieco węższa, nieco niższa konstrukcyjnie. Może teraz zobaczymy, jak sobie zdjąłem te opaski, może będzie lepiej widać. Jak widzicie, ta opaska, jeżeli chodzi o Honor Band pięć, jest nieco węższa, nieco bardziej przylega do dłoni, więc tutaj myślę, że niektórym osobom może to rozwiązanie się nieco bardziej podobać. Natomiast tak naprawdę porównywalne opaski, więc tutaj jakichś większych różnic nie ma. Różnice są natomiast w konstrukcji, jeżeli chodzi o pasek, ponieważ jak widzicie są tutaj całkowicie dwa różne rozwiązania. Jeżeli chodzi o Mi Banda, to jak pamiętacie, ta pastylka jest wypinana całkowicie z paska. Pasek bardzo przyjemny w dotyku, dobry materiał, dobrze się trzyma tak naprawdę to zapięcie na dłoni, nie miałem z tym jakichś większych problemów, aczkolwiek jeżeli mocniej gdzieś zahaczycie, to może się zdarzyć, że potrafi się ta opaska odpiąć. Dużo pasków zamiennych dostępnych tutaj w różnych sklepach internetowych. Różne kolorystyki, różne materiały, jeżeli chodzi o paski zastępcze, więc tutaj duży wybór. Natomiast jeżeli chodzi o Honor Banda pięć, tutaj zupełnie inna konstrukcja. Nie mamy tutaj paska tak typowo wypinanego, pastylki nie potrzebujemy wypinać do ładowania. Oczywiście ten pasek możemy sobie odpiąć. Tu jest takie zabezpieczenie, wypinamy go. Zresztą pokazywałem to już w recenzji właśnie Honor Band pięć, także możecie sobie dokładnie to zobaczyć. Pasek również wykonany z niezłego materiału, dobrze się go nosi tak naprawdę. Jego atutem jest przede wszystkim to, że możemy go bardzo bezpiecznie sobie zapiąć, tak jak typowy zegarek, więc tutaj nie ma żadnej obawy, że gdzieś nam się ten pasek odepnie. Dlatego też, pomimo iż podoba mi się to rozwiązanie, dobre materiały, to jednak mały plus po stronie Honor Banda pięć za właśnie to zapięcie. Jeżeli chodzi o system ładowania, to jak wspominałem, mamy tutaj też dwie, dwa rodzaje. W przypadku Xiaomi Mi Banda cztery mamy taką typową ładowarkę. Wystarczy tą kostkę po wypięciu z paska wpiąć w tą ładowarkę, podłączyć do źródła zasilania, no i możemy sobie ją ładować. Minusem jest to, że właśnie musimy ją wypinać z tej naszego, z tego naszego paska. Natomiast jeżeli chodzi o Honor Banda pięć, no to zobaczcie, mamy tutaj takie specjalne ładowanie. Po prostu zapinamy tą ładowarkę. Nie musimy demontować tutaj tej pastylki z paska. Teraz wystarczy podłączyć zasilanie, więc to rozwiązanie myślę, że szybsze, bardziej praktyczne, więc tutaj znowu plus po stronie Honor Banda pięć. To teraz sobie przejdźmy do wyświetlaczów, do ekranów i do funkcji, jakie posiadają te obie opaski. Tak jak wspominałem na wstępie, obie opaski posiadają ten sam wyświetlacz AMOLED o przekątnej zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć cala, rozdzielczość dwieście czterdzieści na sto dwadzieścia pikseli. Wyświetlacz z regulowanym podświetleniem, bardzo dobrze to wszystko wygląda, zarówno w słońcu, jak też tutaj w zaćmionych pomieszczeniach jest widoczność bardzo dobra, więc myślę, że tutaj z tego możemy być zadowoleni. Natomiast jeżeli chodzi o funkcje, no to sobie zobaczmy, pokazywałem to wszystko w przypadku recenzji poszczególnych opasek. Mamy oczywiście pomiar kroków, dystans, ilość spalonych kalorii, mamy pomiar tętna, mamy pogodę, mamy treningi, czyli bieganie, bieżnie, rower, spacer, ćwiczenia, basen, także to są te podstawowe rzeczy. Mamy to oczywiście powiadomienia z aplikacji, to Wam też pokażę za chwileczkę w aplikacji, zresztą mogliście też zobaczyć w poprzednich recenzjach, czyli z każdej aplikacji możemy sobie ustawić wysyłanie powiadomień. Mamy dodatkowe funkcje takie jak alarm, muzyka, stoper, minutnik, tryb cichy, właśnie regulacja podświetlenia wyświetlacza i tak dalej, więc te funkcje też możecie sobie zobaczyć. Mamy też możliwość sterowania odtwarzaczem muzyki, czyli sterowanie tymi podstawowymi funkcjami play, pauza oraz regulacja dźwięku. Jeżeli chodzi o Honor Banda pięć, tutaj jest nieco podobnie, aczkolwiek są pewne plusy, które świadczą na korzyść znowu Honor Band pięć. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o pomiar kroków, tu jest bardzo podobnie, przebyty dystans, kalorie, czas i tak dalej. Mamy też pomiar tętna, tu jest praktycznie identycznie, natomiast dodatkowa funkcja to jest pomiar nasycenia tlenem krwi, czego nie mamy w przypadku Xiaomi Mi Banda pięć, tak więc to jest jeden z plusów, jeżeli chodzi o tą opaskę. Mamy tutaj pomiar też naszej aktywności podczas snu, mamy monitorowanie naszego snu. Mamy oczywiście też ćwiczenia, tutaj też podobnie bieganie na dworze, bieganie w pomieszczeniu, marsz na dworze, spacer w pomieszczeniu, jazda na rowerze stacjonarnym, na orbiterku, mamy też ergometr, czyli wiosła, basen, no i jakieś inne ćwiczenia, także nieco więcej tych tutaj trybów niż w przypadku Xiaomi Mi Banda pięć. Teraz sobie może zobaczmy, co dalej. Mamy wiadomości, tutaj podobnie jak w przypadku Xiaomi, wiadomości wszystkich aplikacji, z jakich tutaj oczekujemy powiadomień. Funkcja dodatkowych jest minutnik, stoper, tarcze do wyboru, znajdowanie naszego telefonu, czyli identycznie jak w Xiaomi, regulacja jasności wyświetlacza, więc tutaj się nic nie zmienia. I tutaj jeszcze jest taki plus, jeżeli chodzi o Mi Banda pięć, że możemy całkowicie wyłączyć opaskę z pozycji właśnie tutaj tego menu. Mamy też sterowanie aplikacją do odtwarzania muzyki, zmiana utworu, zmiana tutaj regulacja dźwięku, więc podobnie jak w Xiaomi, tak naprawdę to jest wszystko. No dobrze, zobaczcie teraz sobie, jak wyglądają aplikacje mobilne do zarządzania tymi opaskami. Tutaj po mojej prawej stronie jest opaska Xiaomi Mi Band cztery, natomiast z tej strony mamy Honor Band pięć. To są te aplikacje, które są do ich obsługi. Aplikacje bardzo praktyczne, czytelne, także tutaj przede wszystkim w języku polskim, więc obie się świetnie sprawdzają.
Mamy pomiar kroków i teraz zobaczcie sobie, jakie są różnice, jeżeli chodzi o pomiar na tych opaskach. W dzisiejszym dniu nosiłem obie te opaski jednocześnie, zresztą podobnie jak też w dniu wczorajszym. I zobaczcie, opaska Xiaomi policzyła mi dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt jeden kroków, natomiast opaska Honor Band pięć trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt sześć kroków. Tak więc no, różnica między tymi dwoma opaskami jest bardzo duża. Niektórzy twierdzą, że noszenie jednej opaski wyżej, drugiej niżej, chociaż mamy je na jednej ręce, powoduje, że te wymiary, te wyniki są jak gdyby niemiarodajne. Dlatego też zobaczcie, dzisiaj miałem opaskę Xiaomi nieco wyżej niż opaskę tutaj Honor Band pięć i takie były wyniki. Natomiast w dniu wczorajszym, zaraz sobie spróbujemy otworzyć wczorajsze wyniki, miałem te opaski odwrotnie. No i zobaczcie, wczoraj Xiaomi pokazało mi dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt dziewięć kroków, natomiast opaska Honor Band pięć pokazała mi trzy tysiące czterysta dwa. Różnica jest troszkę jak gdyby mniejsza, natomiast nadal opaska Honor Band pięć zlicza znacznie więcej kroków niż opaska Xiaomi Mi Band cztery. Także to chciałem Wam właśnie pokazać, jakie są różnice właśnie jeżeli chodzi o zliczanie tych kroków. Które te wartości są tak naprawdę prawidłowe, trudno określić, ponieważ każda opaska, każde urządzenie nieco inaczej to zlicza. Ja jeszcze postaram się tutaj przygotować taki test praktyczny, spróbuję się wybrać na jakiś dłuższy spacer, gdzieś liczyć te kroki i wtedy może będziemy mogli jakieś wnioski jeszcze z tego wyciągnąć. Natomiast tak jak widzicie, różnice są dość duże. Jeżeli chodzi o monitorowanie tutaj tętna, no to zobaczmy sobie tętno na jednej, a drugiej opasce. W obu było ustawione pomiar tętna ciągłego. No i zobaczmy sobie zakres tętna w przedziale czterdzieści pięć do stu trzydziestu dziewięciu uderzeń na minutę. Tętno spoczynkowe sześćdziesiąt dwa. W przypadku tutaj Xiaomi tętno spoczynkowe sześćdziesiąt trzy, czyli można uznać, że bardzo podobne tak naprawdę są te wyniki. Średnia tutaj też mamy siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt dwa uderzenia na minutę, więc można uznać, że są dość porównywalne jak gdyby te pomiary, jeżeli chodzi o tętno w obu tych opaskach. Teraz zobaczmy sobie kolejną funkcję, czyli pomiar snu i też jak widzicie różnice są bardzo duże. W przypadku Xiaomi Mi Band cztery, zobaczcie, według tej opaski spałem siedem godzin trzydzieści jeden minut, z czego sen głęboki to był siedem procent, czyli trzydzieści dwie minuty, natomiast sen płytki to jest sześć godzin pięćdziesiąt dziewięć minut. Natomiast w przypadku tutaj opaski Honor Band pięć spałem aż dziesięć godzin trzynaście minut, z czego tutaj sen głęboki to była szesnaście procent, a sen płytki sześćdziesiąt trzy procent. Jak widzicie, są to bardzo tutaj rozbieżne wyniki, ponieważ nie mam tutaj jakiegoś punktu odniesienia, żebym mógł sobie porównać oba te wyniki, to mogę jedynie sugerować się czasem ten mojego snu i rzeczywiście spałem w granicach siedem trzydzieści siedem godzin trzydzieści jeden minut dzisiejszej nocy, więc te wyniki, które tutaj pokazuje mi Honor Band pięć, są zdecydowanie zawyżone. Na pewno nie spałem aż tyle. Poszedłem spać gdzieś właśnie koło jedenastej i wstałem gdzieś koło godziny szóstej trzydzieści, czyli praktycznie te wyniki są bardziej miarodajne. Natomiast to, co chciałem jeszcze pokazać, to zobaczcie sobie ekrany, te tarcze tak naprawdę, jakie możemy sobie wgrywać do obu opasek. Jest ich naprawdę bardzo dużo i to w przypadku zarówno Xiaomi Mi Band cztery, jak też Honor Band pięć. Obie opaski mają też oczywiście te wszystkie funkcje, jeżeli chodzi o powiadomienia, o monitorowanie tętna w czasie rzeczywistym. Możemy też tutaj to wszystko sobie oczywiście regulować, ustawiać, więc myślę, że jest to bardzo zbliżone. No dobrze, myślę, że na dzisiaj to było tyle, jeżeli chodzi o to krótkie porównanie opasek Xiaomi Mi Band cztery oraz Honor Band pięć. Tak naprawdę opaski bardzo podobne. Obie opaski świetnie wykonane, posiadają bardzo podobne, zbliżone funkcje, jeżeli chodzi o pomiar aktywności fizycznej. Konstrukcyjnie myślę, że myślę, że obie opaski mogą się podobać, będą się fajnie spisywały. Różnice są oczywiście w budowie. Na plus Honor Band pięć jest na pewno to zapięcie, które jest znacznie pewniejsze niż w przypadku Xiaomi Mi Band cztery. Na pewno też łatwość ładowania bez konieczności wypinania tej, tej pastylki z paska. To są na pewno plusy, jeżeli chodzi o Honor Band pięć. Natomiast Xiaomi Mi Band cztery z kolei ma lepszą baterię. Mamy też tutaj Bluetooth pięć zero, więc to są takie plusy, które znowu świadczą na korzyść Xiaomi Mi Band cztery. Jeżeli chodzi o tutaj te pomiary, no to jak widzieliście, są niestety dość duże rozbieżności, jeżeli chodzi o pomiar kroków. Tutaj też chciałbym, żebyście się dzielili w komentarzach waszymi spostrzeżeniami na temat właśnie działania pomiaru tych opasek. Jeżeli chodzi o pomiar tutaj aktywności tutaj podczas snu, to tak jak tutaj mi się wydaje, że jednak Xiaomi Mi Band cztery te wyniki ma nieco bardziej realne. Chociaż to jak widzieliście, Honor Band pięć ma tutaj znowu nieco mocniej rozbudowane te wszystkie funkcje analizy. No i cóż, pomiar tętna wypada bardzo podobnie. To działanie poszczególnych tutaj aplikacji, obsługi tych aplikacji, powiadomień też jest zbliżone. Cena tych urządzeń nieco się różni. Honor Band pięć jest troszkę droższy. Myślę, że to jest spowodowane tym, że posiada on jeszcze dodatkowo tą funkcję pomiaru nasycenia krwi tlenem, czego nie mamy w Xiaomi Mi Band cztery. Jeżeli na tej funkcji Wam akurat zależy, no to oczywiście wybór będzie dla Was znacznie łatwiejszy. Natomiast ja osobiście jestem jakoś przyzwyczajony już do Xiaomi Mi Band cztery, do opasek Xiaomi i na co dzień raczej korzystam z tej opaski. Natomiast wiem, że wiele osób bardziej preferuje akurat opaski Honor Band pięć, no i myślę, że tutaj też mają tutaj swoje argumenty, które świadczą właśnie na korzyść tej opaski.
Piszcie w komentarzach, dzielcie się swoimi uwagami, spostrzeżeniami, którą Wy byście opaskę wybrali, którą opaskę według, dla, według Was spisuje się lepiej. Myślę, że będzie to przydatne dla wszystkich, którzy zastanawiają się właśnie nad wyborem dobrej opaski sportowej. Ok, z mojej strony na dzisiaj to było już tyle. Jak zwykle się z Wami żegnam. Proszę o łapkę w górę, jeżeli materiał się podobał. Proszę też oczywiście o subskrypcję kanału i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!